Komu jako optyk nie polecam geometrycznych opraw? Geometryczne oprawy to jeden z aktualnych trendów w modzie okularowej i są osoby, którym dodadzą one szyku i elegancji, są natomiast osoby, którym zupełnie ich nie polecam. Pierwsza grupa to osoby, które mają twarz trójkątną albo prostokątną. W ich przypadku taki kształt będzie powodował jeszcze bardziej zaostrzenie rysów ich twarzy. Już mówię Ci o kolejnej sprawie, ale zanim ją powiem, to koniecznie zaobserwuj mój profil, żeby mieć zawsze idealnie dopasowane okulary. Nie polecam także takich opraw osobom, które mają nieregularne rysy twarzy, ze względu na to, że w takim przypadku geometria będzie potęgowała i będzie uwydatniała wszelkie niedoskonałości kształtu twarzy. Geometryczne oprawki nie sprawdzają się także przy dużych wartościach korekcyjnych. Jeżeli masz duże minusy w okolicach sześciu dioptrii i więcej, albo duże plusy, takie geometryczne oprawki będą powodowały to, że szkła będą bardziej grube i mniej estetyczne.